Bracia i siostry, wiara wystawiona na próbę, taki jest wspólny mianownik dwóch opisanych w dzisiejszej Ewangelii zdarzeń. Najpierw Jair, samo jego imię na język polski przetłumaczone oznacza Bóg oświecił. Przełożony miejscowej synagogi, a więc znacząca postać. Dowiaduje się, że przypłynął Jezus. Biegnie, bo w Jezusie widzi ostatni ratunek dla umierającego dziecka. Nie bacząc na żadne względy, osądy ludzkie, upada przed Jezusem. Tym samym w jakiś sposób wyznaje Jego bóstwo. Błaga o pomoc. Jezus idzie, ale zamiast się spieszyć, zatrzymuje się przy jakiejś kobiecie. Nasza ludzka logika by podpowiadała najpierw tę dziewczynkę uratować, bo umiera, a potem się zająć kobietą. Ale w tym zatrzymaniu jest głęboki sens. Owa kobieta nie miała prawa być w tłumie, a tym bardziej dotykać Jezusa. Dlaczego? Bo jej bardzo przykra choroba, upływ krwi, w myśl przepisów religii żydowskiej powodował jej nieczystość religijną. I kto się dotknął nieczystej religijnie kobiety, zaciągał też nieczystość. Ale ma żywą wiarę i nadzieję w Jezusie. Wielu ludzi ociera się o Jezusa, bo jest tłum, ale tylko ona jedna czyni to z wiarą i z wielką pokorą, ze skromnością. Nie podchodzi do Jezusa tak jak Jair i pada przed Nim, tylko tak od tyłu. A Jezus wyjawia to, co było dla tej kobiety bardzo przykre i trudne. Nie po to, żeby ją zawstydzić, ale po to, żeby zbudować wiarę u innych, u Jaira i u nas.
Ta kobieta lekarzom płaciła pieniędzmi przez dwanaście lat, a Jezusowi zapłaciła wiarą. Jezus ją uzdrowił i pochwalił. Córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju. Ileż czułości w tych słowach. I wtedy przychodzi wiadomość o śmierci dziewczynki. A Jezus na to do Jaira: nie bój się, wierz tylko. I kiedy zachodzi do domu Jaira i już wielki tam lament, rozpacz, Jezus mówi, to dziecko śpi, nie umarło. I jest wyśmiany, bo oni dobrze wiedzą, że dziewczynka umarła. Ujmuje ją za rękę i wskrzesza. Co ciekawe, ewangelista zaznacza, że ta dziewczynka miała dwanaście lat i że ta kobieta, którą Jezus uzdrowił, też dwanaście lat cierpiała i chorowała. I też bardzo pouczające to, co jest na samym końcu. Pan Jezus polecił, aby wskrzeszonej dziewczynce dano jeść. Nie tylko jakaś mistyczna wzniosłość, oderwanie się od rzeczywistości, ludzie, co za cud. Ale proza życia. Trzeba się też najeść. A ci, którzy, których dziecko ciężko choruje lub co gorzej zmarło, co myślą i czują, słuchając dzisiejszej Ewangelii? Nie usłyszeli przy łóżeczku swojego dziecka słów Jezusa Talita kum. Czy zatem Ewangelia jest dobrą nowiną tylko dla grupki wybrańców, a nie dla wszystkich? Jedynym kluczem, według którego możemy dać odpowiedź na to pytanie, jest słowo, które rzuca światło w mrok cierpienia. Tym słowem jest wiara. Jezus jest samą dobrocią i miłością, panuje nad śmiercią, ale nie obiecuje nam nieśmiertelności. Córka Jaira musiała ponownie umrzeć, podobnie wskrzeszony przez Jezusa młodzieniec z Naim czy Łazarz, brat Marty i Marii.
Jezus też, skoro stał się człowiekiem, umarł i nie oszczędził bólu Maryi, swojej matce, matce jedynego syna. W Ewangelii Świętego Jana opisany jest cud wskrzeszenia Łazarza. Zbolała, zapłakana Marta mówi do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. W tych słowach jest ukryta pretensja i żal. Czemu Cię nie było, czemuś nie przyszedł, czemuś nie uratował mojego brata, tego, którego Ty też kochasz? A potem Jezus mówi do Marty: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? I Marta odpowiada: ja mocno wierzę. Obyśmy tak jak ona umieli odpowiedzieć Jezusowi: Jezu, ja mocno wierzę. Jezus wskrzesi wszystkie dzieci. Wskrzesi nas wszystkich z większą chwałą, bo mocą swojego zmartwychwstania. I nie tylko do Jaira, ale do każdej i każdego z nas mówi: nie bój się, wierz tylko. I każdą i każdego chce pochwalić jak tę kobietę. Twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. Ale słuchając tego wszystkiego, prosimy Cię, Panie Jezu, pomnóż naszą wiarę, zwłaszcza w chwilach próby. Amen.